Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na czwartą kolejkę Premier League, Liga Angielska, Arsenal Londyn kontra Manchester United. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 3 września o godzinie 17:30 na stadionie Emirates Stadium w Londynie, na stadionie Arsenal Londyn. Transmisja na Viaplay. Więc tak to, proszę państwa, wszystko wygląda. Dobrze, to przechodzimy do tego spotkania. Lecimy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Halo, jesteśmy na londyńskim Emirates Stadium, z którego to będziemy mieli przyjemność komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Arsenal zmierzy się z Manchesterem United.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. W obronie Ben White wystąpi wraz z Aleksandrem Zinchenko na bokach. Granit Xhaka oraz Martin Odegaard zagrają na środku pomocy. Z przodu będzie biegać Gabriel Jesus. A oto wyjściowa jedenastka Manchesteru United. W bramce David De Gea. Dalej w obronie Rafael Varane wystąpi razem z Wiktorem Lindelöfem. Casemiro oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty zawodnik wystąpi dzisiaj Anthony Martial. Przez długi czas Arsenal był postrzegany w Anglii jako jedna z tych wielkich firm, która jest nie do ruszenia. Ale rzeczywistość okazała się zupełnie inna.
Tak, dyskusyjna polityka transferowa i odrodzenie City, Chelsea czy Liverpoolu sprawiły, że kanonierzy zostali zepchnięci poza tę najwyższą półkę. Oby nie na zawsze.
Gwizdek i zaczęło się.
Kapitalna okazja, Jesus. Gabriel Martinelli. Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie! Takich bramek nie ogląda się często. Dla takich bramek wymyślono ten sport.
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Od środka rozpoczną Czerwone Diabły. Oby ta bramka ich nieco rozbudziła. Rashford. Robi się coraz groźniej. No i schodzi teraz spod linii bocznej. Rashford! I bramkarz górą. Rzut rożny wykonuje Fernandes. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Podanie przyjął Martial. I Eriksen! Bramka dla Manchesteru, tak jest! Czerwone Diabły wracają do gry. To wyrównanie oznacza, że mecz moim zdaniem zacznie się na nowo.
Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Mamy wynik remisowy 1-1. Granit Xhaka. Teraz Gabriel Martinelli. Jak rozwiąże tę sytuację? I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks, doskonała reakcja.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. To nie była dobra interwencja. Szansa! Czy przełamie impas? Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja. Bruno Fernandes. Marcus Rashford. Martial przy piłce.
Shaw dostaje piłkę. Przy piłce teraz Rashford. Odważnie i skutecznie. Brawo! Mogą tu teraz groźnie skontrować. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Gabriel Jesus. Kapitalna okazja. Jesus. Wybronił to, ale co teraz? Z piłką teraz Gabriel Jesus. Niestety, nic z tego nie będzie. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Czy ta okazja da prowadzenie? No, proszę Państwa, zanosiło się tutaj na bramkę. Gabriel Jesus. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Rusza więc pierwsza połowa. Kapitalny.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie jest remis 1-1 w Londynie. Więc robimy sobie zmiany. Będzie Dalot, będzie Malacia. Fred wejdzie za Eriksena i Sancho niech wejdzie za może Rashforda. Dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Udało mu się ograć obronę. Broni, ale piłka w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Granit Xhaka. Teraz Gabriel Martinelli. Do Gabriela Jesusa. Ależ okazja! Cały czas niebezpiecznie. Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Bruno Fernandes. Minął teraz ładnie. Bruno Fernandes ma chyba dość miejsca. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
No, doturlała się jakoś piłka w rękach bramkarza. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem.
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
Fred.
Thank you.
Czerwone diabły w natarciu. Anthony Martial dostaje piłkę. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Piłka pod nogami Casemiro. Antony. Piłkę przyjmuje teraz Casemiro. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Teraz w powtórce tej bramki widać, ile wysiłku zostało włożone w przygotowanie tej akcji. Spokój, brak pośpiechu, gol. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Goal for Manchester United, number 8, Bruno Fernandes.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. 10 minut do końca tego meczu. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo.
Co za emocje na stadionie. Kibice gospodarzy dają z siebie wszystko. Napięcie sięga zenitu, bo przecież jeden celny strzał w tych ostatnich momentach może dać im upragnione wyrównanie.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number 8, Martin Odegaard.
Dla takich chwil chodzi się na mecze, proszę Państwa, dla tej atmosfery i walki do końca.
Coming on its play, number 19, Leandro Trossard.
Powtórkę spalonego to chyba z lupą obejrzymy. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania.
Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus. Może teraz wyrównać? De Gea! Nie ma bramki. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie. Ekipa Manchester United z kompletem punktów.
Przyzwoity mecz, po którym nagrodą za tę jedną bramkę strzeloną więcej będą 3 punkty w tabeli ligowej.
Portugalczyk Bruno Fernandes brylował dziś na murawie. Koledzy z drużyny mieli z niego dużą pociechę.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
Proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. 2-1 dla United z Arsenalem. Więc no tak to wszystko wygląda. No zobaczymy, jak będzie na żywo. Czy United zdobędzie te 3 punkty. No Arsenal i United są silni. Więc może być mecz taki wyrównany. Też tak można powiedzieć. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.